Dzień dobry, cześć, siema elo, witam, ahoj, serwus, czołem, piona, strzałeczka, kopelat, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszym odcinku w końcu będzie jakiś przydatny poradnik, bo dawno chyba takiego nie było. No może nie licząc tego wychodzenia tutaj o na podwórko i dotykania trawy, chociaż tego oczywiście każdemu nie zalecam. Jak wyczyścić taką golarkę? I pewnie się zastanawiacie, no po co ja w ogóle to nagrywam? Jak są pędzelki jakieś i takie ten, no nie? Ale ja, yy, myjąc nieraz gary, to taki myk żem znalazł. I teraz pytanie, jak to się nagrywa, czy prosto, czy nie prosto? No dobra, nieważne, najwyżej się przekręci albo wrzucę tak jak jest, no nie? Yy... No jak myjesz garę, używasz tego. Ja wam zaraz pokażę, jakie to jest skuteczne. Proszę ja was, o. Tutaj trzeba oczywiście opróżnić i syfu już sobie zdążyłem narobić, bo jedną ręką to robiłem. O, proszę bardzo. Najpierw usuwamy tyle, ile tego się da. O, proszę bardzo. I patrz ta tera, nie? Mamy tu ciepłą wodę. Bardzo ważne, żeby była taka dosyć ciepła, żeby trochę parzyła w łapy. I kropelkę wrzucamy. I teraz o. Trochę tak zamieszać i zostawiamy se na jakiś czas. A ja tutaj będę musiał w międzyczasie ten burdel yy, posprzątać, bo patrzcie, co narobiłem. I no na razie tu zrobię przerwę i za chwilę, yy, yy, znaczy jak się umyję tutaj, to już pokażę wam, jaki będzie efekt. Proszę ja was. No to sprawdzamy efekty, no nie? Teraz trzeba, o, ten cały jałch wylać. Patrzcie, patrzcie, jakie szare tego, nie? I proszę bardzo. Jeszcze opłuczemy, bo całe w pianie jest. No ja wam powiem, że ja bym ręcznie tego lepiej nie wyczyścił. I żadnego tutaj wsadzania pędzla pod jakieś dziwne kąty, żadnego rozkręcania.
Tylko bierzesz sobie ten płyn do mycia naczyń, wlewasz do tego i proszę bardzo, samo się robi, no nie? Można też mydło, bo testowałem, ale trochę gorzej działa. I w sumie wypadałoby sprawdzić, czy nie macie czasami jakiejś alergii, zanim tak zrobicie. No ja na szczęście nie mam, więc mogę tutaj, proszę ja was, w miarę sprawnie tutaj yy, tego używać. I praktycznie tak można czyścić co każde golenie. Yy, tylko jedyne, czego wam nie zalecam, to jak trzeba się golić na łys, znaczy na sucho. Jak nie będziecie się golić na sucho, to może być trochę ciężej z tą metodą. Yy, bo trochę trudniej się odkleja wtedy ten cały parch z tego, no nie? I to wszystko, co chciałem tutaj powiedzieć, taki krótki poradnik. Mam nadzieję, że się komuś przyda, bo ja już to wcześniej wymyśliłem i czatowałem, żeby to nagrać, tylko zawsze ci cholerni rodzice byli, no nie? I możecie dawać łapki w dół, na Discorda jeszcze nie zapraszam, jeszcze to nie jest ten moment. Dalej nagrywam kamerką, wzoruję się na swoim ulubionym twórcy i do widzenia.